To można powiedzieć wreszcie, wreszcie wygrana na własnym boisku.
No tak, no długo oczekiwana przeze mnie, przez zawodników, a przede wszystkim przez kibiców. No, długo, długo, bardzo długo czekaliśmy na zwycięstwo na własnym boisku. Cóż można powiedzieć, szkoda, że tak późno ono przyszło. No taka jest piłka, no, człowiek się uczy całe życie na błędach, zbiera doświadczenie. Mam nadzieję, że to w przyszłości zaprocentuje.
Co dzisiaj było innego takiego, że właśnie udało się wygrać? Co spowodowało to zwycięstwo dzisiejsze? W porównaniu do innych meczów.
No podobnie jak z Niewiadowem, postawiliśmy wszystko na jedną kartę. Na tym dużym boisku zaryzykowaliśmy, graliśmy trójką w obronie. No może to jest właśnie wbrew pozorom, że to szerokie boisko, ale ten akurat styl, w którym graliśmy cały MLS i pozwolił nam awansować, pozwolił nam i wygrać w trzeciej lidze. No mówię, no ryzyko się opłaciło.
Do końca jeszcze dwie kolejki.
No tak, do końca dwie kolejki. W piłce i przede wszystkim w Polsce trzeba grać do końca i liczyć, tak jak tutaj większość nas wskazywała na cud. Ja w ten cud wierzę i liczę na niego.
Czy to prawda, że te ostatnie mecze tego sezonu są już jakąś eliminacją i weryfikacją zawodników na przyszły sezon? Nie wiadomo w której lidze, ale to już tak jest, prawda? To, że już w tej chwili budujecie drużynę na nowy sezon?
To znaczy się, może tak nie do końca, bo wiadomo, jaką tutaj kadrą dysponujemy. I powiem tak, że na dzień dzisiejszy to za dużo takich roszad tutaj, nawet grając w lidze niżej, nie będzie, bo nie ma lepszych zawodników.
No długo kazaliście kibicom czekać na zwycięstwo na własnym stadionie.
Tak, właśnie, tylko szkoda, że tak późno, bo trener właśnie mówił nam wczoraj, że gramy dla tych ludzi, którzy przychodzą i oni właśnie nas wspierają w tych najtrudniejszych chwilach dla nas, bo tyle meczy, co przegraliśmy w tej rundzie, to jest dosłownie nieprawdopodobne. No. Już tydzień temu, znaczy 3 dni temu, praktycznie w sobotę pokazaliśmy, że naprawdę potrafimy grać. Tylko tyle, że za późno już po prostu. Nie wiadomo, jak tam się nasze dalsze losy potoczą, czy spadniemy, czy jakieś tam, jak to słychać, tam los jakiś się uśmiechnie do nas szczęśliwy. No jeszcze dwa mecze, jak trener powiedział, no chcemy grać o 3 punkty i jedziemy do Łodzi w sobotę i za tydzień u siebie chcemy tak samo skończyć zwycięstwem po prostu. Trzeba po prostu grać, zająć jak najwyższe miejsca, a później zobaczymy, co będzie. No.
Ale co trener powiedział przed dzisiejszym spotkaniem w szatni?
Żebyśmy grali dla siebie i dla tych kibiców, co przychodzą. I właśnie chciałbym podziękować tutaj serdecznie kibicom, bo mówię, nie jeden kibic by już dał spokój po tylu porażkach, co my doznaliśmy tu u siebie, ale oni są cały czas z nami i bardzo dobrze dopingują i chciałbym im za to serdecznie podziękować.